Dzień dobry, Tomasz Grodecki, Niezależna Gazeta Polska Codziennie. To jest bardzo ważne pytanie, proszę o konkretną odpowiedź. Podawaliście Państwo kwoty, powołując się na orzecznictwo sądów europejskich ETPC. Ile Polska wypłaciła pieniędzy, to chyba 5,5 miliona tam padła kwota. Proszę mi powiedzieć, ile wyroków, nie ugód, wydało ETPC albo inny europejski sąd, który nakazywał bezpośrednio wypłatę pieniędzy i na jaką kwotę, ile wyroków i w takim razie ile ugód i na jaką kwotę.
W uzasadnieniu znajdzie pan odpowiedź, ale szczegółowe dane ma MSZ. Myśmy je sprawdzali, zliczając to. Ja państwu w tym momencie naprawdę nie podam, bo musielibyśmy wymieniać te wyroki, jakiś czas ugody. Za chwilę pan nas zapyta, które osoby występowały, jakie kwoty, czy z odsetkami. To wszystko jest dostępne w MSZ-cie, dlatego że my nie jesteśmy tym ministerstwem, które realizuje wykonanie orzeczeń. Na ostatniej konferencji pytał mnie pan o te wyroki. Pan profesor je wskazał, one są opisane w uzasadnieniu. Proszę do niego sięgnąć, a szczegółowe odpowiedzi pokaże MSZ. Proszę kolejne pytanie.
Pani ministra chyba chciała dodać.
Powiedzieć wyroków dotyczących różnych spraw, które dotyczyły destrukcji instytucji wymiaru sprawiedliwości.
Do mikrofonu prosimy.
Już. Wyroków, które dotyczą praworządności, czyli różnych instytucji wymiaru sprawiedliwości. Europejski Trybunał Praw Człowieka wydał 13, z tego 6 z nich dotyczy Sądu Najwyższego. Przede wszystkim po tych wyrokach Europejski Trybunał Praw Człowieka zatwierdza ugody, ponieważ Trybunał nie wydaje wyroku w każdej sprawie. Jeżeli w podobnej sprawie już wydał wyrok, to następstwem takiego wyroku są ugody, w których stan faktyczny spraw jest podobny.
Ale
Dobrze,
W sumie
jeszcze, no pani powiedziała ile, a pan pyta, to samo pytanie zadaje.
dziękuję bardzo.
I na jaką kwotę wyrok?
Nie, nie, proszę państwa, ja chcę powiedzieć jedno.
Ale już otrzymał pan odpowiedź.
Ja chcę powiedzieć jedno. Tutaj oczywiście pan sobie sam zadaje pytanie, odpowiada.
Dobrze, proszę bardzo, prosimy następną redakcję.
Cieszymy się, że pan wie, ale
Bardzo prosimy następną redakcję i następne pytanie.
nie, proszę państwa, ja rozumiem emocje. Pan się zawsze bardzo denerwuje na tych konferencjach. Uszanujmy innych kolegów i koleżanki. Ja tylko tyle powiem, że jak sąd wytyczy linię orzeczniczą, to wtedy każdy rząd, bo to nie dotyczy tylko polskiego rządu, każdy rząd wtedy woli zawierać ugody z tymi, którzy wnieśli skargi, bo one zawsze są niższe niż orzeczenie, które by zapadło w Europejskim Trybunale.
Dobrze, ale już pan uzyskał odpowiedź.
To jest po prostu reguła. Więc sąd tutaj, rząd tutaj i MSZ negocjuje i on się naprawdę tymi regułami oszczędnościowymi. Pan profesor jeszcze chciał zabrać.
Tak, jedno słowo, dlatego że
Pamiętajmy, że nie możemy obracać się wyłącznie wokół tego, co Polska ma zapłacić w wyniku orzeczeń Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w tych indywidualnych skargach, ale to, co grozi Polsce w momencie, kiedy my nie rozpoczniemy rzeczywistego procesu głębokiej reformy wymiaru sprawiedliwości, to są ogromne odszkodowania potencjalnie ciążące na Polsce w momencie orzeczenia przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości sankcji za naruszenie prawa europejskiego.
Nie, nie jest wyrok Rajkowicz. Pierwszy. Rajkowicz było naprawdę...
Przecież tu nie chodzi o spór czysto teoretyczny, ale o to, że są naruszane wyraźne przepisy i standardy zawarte w traktatach europejskich. Ten stan rzeczy nie może być utrzymywany. Sygnałem był wyrok z 4 września, o którym wspominałem już, a który przecież mówi wyraźnie. To jest orzeczenie, to orzeczenie nie może być respektowane, nie może wywołać skutków prawnych. Sąd Najwyższy w składzie poprawnie powołanym odpowiedział dalej, to nie jest sentencja, orzeczenie istniejące. To jest sentencja non existens. I tego rodzaju konsekwencje mogą nam grozić.
Ja jeszcze chcę dodać, bo pan tutaj, który zadawał pytanie, wprowadził państwa w błąd, że zero wypłacono. To jest kłamstwo, mogę powiedzieć, ale w następnej konferencji będziemy mówili, sekundkę, teraz ja mówię.
Ale panie redaktorze, proszę powiedzieć.
Proszę zachować zasady kultury.
Proszę dać odpowiedzieć panu ministrowi.
Proszę zachować zasady kultury. Na następnej konferencji pokażemy państwu pozwy regresowe. One pokażą, z jakiego wyroku jaką kwotę wypłacono. Więc wtedy pan redaktor zapraszam na następną konferencję.
Bardzo proszę nie przerywać.
Pokażemy panu konkretne liczby i konkretne kwoty i daty wypłaty.
Poprosimy następną redakcję i następne pytanie.
Powiedział pan zero wypłacono, więc to jest nieprawda.
Ile wypłacono i na podstawie ugód, a wyroku?
Poprosimy następną redakcję, następne pytanie.
Na następnej konferencji.
Aha, no to pan mi zarzut, no ile w takim razie wypłacono na podstawie nie ugód, a wyroku?
Ale już pan uzyskał odpowiedź. Zapraszamy na kolejną konferencję.
Proszę państwa, następne pytanie. Proszę nie utrudniać pracy innym dziennikarzom. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Katarzyna Kolenda-Zaleska, Fakty TVN. Pan profesor Safjan zarysował tutaj taką wizję katastrofy wymiaru sprawiedliwości. Chciałam zapytać, kiedy ta ustawa trafi do Sejmu, kiedy będzie procedowana i jak pan zamierza porozumieć się z prezydentem, żeby prezydent tę ustawę podpisał?
Dziękuję za to pytanie. W przyszłym tygodniu jest komitet, który wpisuje to do prac Rady Ministrów i wszyscy ministrowie i minister Berek, który koordynuje pracę, i pan premier wiedzą, kiedy upływa moratorium w Europejskim Trybunale Praw Człowieka. Więc ja chcę, żeby to jak najszybciej weszło pod obrady, ale w przyszłym tygodniu będzie moim zdaniem w wykazie prac rządu i od tego się zaczyna już przyspieszenie. Ja będę osobiście tego pilnował. Nie odpowiem pani teraz na te pytania, ale ja bym marzył, żeby ona uchwalona została w grudniu. Czy to się uda? Zobaczymy. To zależy bardzo od parlamentu.
Dziękuję bardzo. Prosimy następne pytanie.
To ja jeszcze Mira Skórka.
A jeszcze o prezydencie odpowiedziałem, przepraszam. Odpowiedź, ja oczywiście wysyłam takie sygnały. Jeżeli kancelaria prezydenta czy pan prezydent uzna, że powinniśmy o tym porozmawiać i dostanę tutaj jasny sygnał od premiera, który jest otwarty na uchwalanie jak najlepszych ustaw, jesteśmy w stanie usiąść i pokazać prezydentowi wszystkie dobre rozwiązania z tego projektu.
Czyli będzie pan dążył do spotkania z prezydentem?
Nie, ja sam nie będę dążył, dlatego że no, ja jestem w takiej roli, że pan prezydent jest w zupełnie innej i ja po prostu pokazuję państwu i prowadzę to w parlamencie jako ministerstwo, bo z tego ministerstwa wychodzi ta ustawa. Natomiast jeżeli będzie sygnał, ja bym chciał naprawdę merytorycznej dyskusji i żeby prezydent powiedział, co takiego jest złe albo co nas prowadzi na manowce. Bo ja pokazuję same dobre strony tego rozwiązania, zastrzegam, kompromisowego. Ono naprawdę jest dobre. Jestem przekonany, że jakbyśmy zrobili anonimową ankietę wśród neosędziów, to ona byłaby dobra dla tego projektu.
Następne pytanie poprosimy.
Mira Skórka, Polsat Wydarzenia. Jeszcze dopytam w takim razie, bo pan mówił wcześniej, że ma pan nadzieję, że prezydent podpisze tę ustawę. Na czym pan tę nadzieję opiera? Bo prezydent, jak wiemy, kwestionuje w ogóle status neosędziów. To jest pierwsze pytanie, a drugie jeszcze, czy ja dobrze rozumiem, że ta ustawa jest zależna od ustawy, której jeszcze nie ma, ani nie ma projektu, czyli mówię o nowej ustawie, o nowej KRS, bo mówiąc o tych dwuletnich delegacjach, pan mówi o tym, że ci sędziowie mają stanąć powtórnie do konkursu przed nową KRS, czyli rozumiem, dopiero chodzi o KRS, co do której jeszcze nie ma projektu ustawy, tak?
Tak, już mówię, nie ma, to nie jest do końca prawda, że nie ma projektu ustawy, nie ma go pokazanego na konferencji i w trybie prac przed początkiem są zawsze praca w Radzie Ministrów. Na czym opieram przekonanie i chciałbym, żeby prezydent podpisał. No, prezydent mówi, że leży mu na sercu dobro Polaków, a tak naprawdę do tej pory nie widział projektu, o którym mówimy dzisiaj. Więc ja zakładam, że tam są racjonalni prawnicy i że ta rozmowa będzie merytoryczna, a nie będzie takim boksowaniem się na emocje polityczne. Ja do tego zachęcam. I tutaj, jeżeli mówimy o co jest dobre dla Polaków, tak, to jest dobre rozwiązanie, dlatego takie moje argumenty. My pracujemy równolegle nad tymi ustawami i także nad tą ustawą o powrocie ze stanu spoczynku i wykorzystaniu tego zasobu kadry, który mamy i który opłacamy. Więc tych ustaw i o Sądzie Najwyższym również jest ustawa procedowana na komisji kodyfikacyjnej. I jest ustawa jeszcze o samorządzie sędziowskim. Nie chcę Państwu teraz wymieniać, na następnej konferencji opowiem Państwu szczegółowo, ale naprawdę te prace są bardzo intensywne. Ja myślę, że w tygodniach mierzymy pokazanie tej ustawy reformującej KRS, bo ona będzie miała trochę inny tytuł, ale pokażemy tą ustawę, bo oczywiście to są naczynia połączone. Tu ma pani rację absolutną, że muszą być także kolejne ustawy, które to pokażą.
Jeśli można, dwa zdania dosłownie. Ta ustawa zakłada pewien taki bufor czasowy. Są jakby dwa okrążenia, można powiedzieć, w tej ustawie, czyli ta jedna część to dotyczy jakby uporządkowania sytuacji prawnej tych osób, którzy zostali powołani po 2018 roku. Następnie dopiero są ogłaszane konkursy. One przecież mają ten etap, nazwijmy to sądowy, i dopiero wtedy wchodzi w grę postępowanie przed Krajową Radą Sądownictwa. Więc przy odpowiednio dobrej woli i pewnym takim tak, pomyślunku legislacyjnym wydaje się, że można synchronizować te dwie ustawy.
Tempie pracy.
Dziękuję. Poproszę następne pytanie.
Dzień dobry.
Pan profesor jeszcze, przepraszam, chce dodać.
Tak, bo ja chciałem dwa elementy związane z tym, o czym pani wspomniała, mianowicie o stanowisku prezydenta co do neosędziów.
O, przepraszam, panie profesorze.
Otóż stanowisko prezydenta jest znane, mianowicie uznaje, że akt nominacji prezydenckiej jest wystarczająco sanującym aktem. Myślę, że ten argument został już dostatecznie jasno obalony przez zarówno Europejski Trybunał Sprawiedliwości w orzecznictwie, które powiedziało wyraźnie, jeżeli sędziowie nie spełniają określonych standardów, to nie są sędziami, nawet gdyby był akt nominacji prezydenckiej. Takie samo stanowisko, które wskazuje na wadliwość immanentną procedury mianowania, także z udziałem przecież prezydenta, wskazuje Komisja Wenecka. Komisja Wenecka to nie, mówi wyraźnie, to nie są osoby, które mogą korzystać z takich samych gwarancji jak inni sędziowie. To jest bardzo ważne stwierdzenie, które jest także punktem odniesienia w tych projektach. W każdym razie myślę, że biorąc pod uwagę obowiązek, który ciąży na wszystkich organach władzy, także na prezydencie, zechce on wziąć pod uwagę argumentację płynącą z orzecznictwa europejskiego w tej sprawie.
Dziękuję bardzo. Następne pytanie poprosimy.
Dzień dobry, Katarzyna Rosicka, Polsat News. Chciałabym się spytać o skargę nadzwyczajną. Skoro ona zostanie usunięta, czy w takim razie zostaną rozszerzone te kwalifikacje, pod której można na przykład wnieść kasację czy skargę kasacyjną, czy powstanie jakieś inne narzędzie odwoławcze? Jednak od 2017 roku wiele instytucji, takich jak chociażby Rzecznik Praw Obywatelskich czy UOKiK, korzystało właśnie z tego narzędzia, by pomagać obywatelom.
Ja mam tutaj szczegółowy przepis. Naprawdę nie chcę państwu referować, bo tego jest dużo. Prace legislacyjne nad różnymi rozwiązaniami trwają w departamentach i cywilnym, i karnym, ale my też nowelizujemy artykuł 398 ze znaczkiem 1. Zmiany w przepisach, rozdział 5 tej ustawy, ja go mam przed sobą.
Od wydanego przez sąd drugiej instancji prawomocnego wyroku lub postanowienia w przedmiocie odrzucenia pozwu, umorzenia postępowania i tak dalej. Strona, prokurator generalny i tutaj mamy jakby rozszerzenie kompetencji skargi kasacyjnej. Więc te mechanizmy są wpisane w tą ustawę, oprócz tych przepisów, które jeszcze będą punktowo nowelizować to zagadnienie. Więc tak jak jakby ustawa weszła w życie, wygaśnie skarga, musimy mieć już narzędzie, które zadziała dla obywateli.
Mogę dodać, że zmieniane są też przepisy kodeksu postępowania cywilnego. Na dobrą sprawę, proszę Państwa, badanie tych spraw, których dotyczyła ta skarga nadzwyczajna, to w dużej mierze sprowadzały się one do dwóch takich grup, czyli sprawy spadkowe dotyczące tych wielokrotnych stwierdzeń nabycia spadku oraz sprawy, które wiązały się z nadmiernymi odsetkami. Tutaj niewątpliwie jest taka płaszczyzna do tego, żeby regulacja zawarta w kodeksie postępowania cywilnego jest wystarczającą odpowiedzią na te wyzwania i już taka propozycja w tym projekcie ma miejsce.
Dziękuję. Poprosimy następne pytanie.
Dzień dobry, Jakub Pilarek, Radio Wnet. Mam pytanie dotyczące słów pana profesora Markiewicza odnośnie Izby Odpowiedzialności Zawodowej. Takie padło stwierdzenie w czasie konferencji, że orzecznictwo, działalność Izby praktycznie nie istnieje. Otóż w kwietniu, aha, i zaznaczę, no, że pytanie dotyczy statusu sędziów. Ja chcę zapytać o pewien konkretny przypadek, ale moim zdaniem wpisuje się to w tematykę konferencji. W kwietniu tego roku złapano prokuratora na jeździe po spożyciu alkoholu. Uchylono immunitet i pan prokurator generalny minister Adam Bodnar na Twitterze skomplementował między innymi sprawne działanie Sądu Najwyższego. W podobnym tonie wypowiedział się rzecznik Prokuratury Krajowej. To postępowanie się, jak rozumiem, toczy. Moje pytanie do państwa, do pana ministra jest takie, czy pan uznaje to orzeczenie, że ono zapadło i immunitet jest uchylony? Jeżeli, pan pozwoli, że skończę.
Rozumiem.
Jeżeli tak, to dlaczego zwrócił się pan do sędziego Kozielewicza, prezesa Izby, żeby tak zwani neosędziowie, w tym pan sędzia Paweł Motuk?
To chyba nie jest pytanie dotyczące tej ustawy.
To jest pytanie dotyczące, ale to pozwoli pani rzecznik, ale dosłownie dwa zdania.
Dobrze, ja już szybko, ja wiem, o co panu chodzi, znam, widzę, ale
Dlaczego w takim razie zwrócił się, jeśli pan uznaje, że orzeczenie działa, dlaczego się pan zwrócił do prezesa, żeby wyłączył tak zwanych neosędziów? A jeżeli uznaje pan, że orzeczenie nie działa, to czy prokuratura umorzy to postępowanie?
uwielbiam te podchwytliwe, inteligentne pana pytania, ale rozumiem, o co chodzi. Czy tam był neosędzia, czy nie? Czy minister Bodnar sprawdził, mówiąc o tym orzeczeniu, że go pochwalił? Proszę państwa, będziemy rozliczać wszystkich sędziów i prokuratorów, którzy naruszają zasady prawa.
I ja nie będę wydawał decyzji indywidualnych prokuratorom, jak mają działać w konkretnej sprawie. Nie będzie ręcznego sterowania w prokuraturze, tego pan być może pewny, ale gwarantuję panu, że gdyby ten, który zostanie osądzony na skutek wadliwego uchylenia immunitetu, wystąpił ze skargą do Europejskiego Trybunału, bo przecież ze skargą do Trybunału występują także polscy przestępcy, mówiąc, że są przewlekle prowadzone postępowania. To pan ze swojego budżetu też wyda cząstkę pieniędzy, jeżeli ten człowiek wygra i powie, że skład był wadliwy. Przykro mi to powiedzieć, ale jak uchylano sprawy, kiedy sędziowie neo nie przechodzili testu, to dotyczyły one także przestępców, którzy popełnili jakieś niecne czyny. I to jest dramat systemowy, o którym próbowałem wytłumaczyć i panu też powiedzieć, że my mamy bardzo dyskomfortową sytuację. Wiemy, że prokuratura się napracowała, wiemy, że mamy dowody winy, a jednocześnie musimy mieć prawo do sądu, bo Europejski Trybunał Praw Człowieka dotyczy każdego obywatela, także tego, co popełnia przestępstwo.
Poprosimy następne pytanie.
To się okaże, czy jestem niekonsekwentny.
Poprosimy następne pytanie, panie redaktorze.
Zapraszam na następną konferencję prasową. Będziemy mówić o pozwach i wtedy panu wytłumaczę, że jestem konsekwentny.
A teraz porozmawiamy jeszcze o ustawie. Dziękuję bardzo.
Maciej Adamiak, TVP. Dzień dobry Państwu. Ja chcę zacytować Zbigniewa Boguckiego, szefa Kancelarii Prezydenta z wczoraj, który powiedział, przekazał, że nie ma zgody prezydenta na to, żeby jedni sędziowie oceniali innych sędziów, żeby jedni sędziowie decydowali, czy drugi sędzia jest sędzią i czy może orzekać. O tym decyduje ustawa, o tym decyduje konstytucja. I czy te słowa są możliwe do pogodzenia z tym, co proponuje ustawa i czy w związku z tym porozumienie z prezydentem w tej sprawie jest możliwe? Jeśli tak, to czy resort jest gotowy na to, żeby zaproponować ewentualnie jakieś kompromisowe rozwiązanie, jeśli to będzie konieczne?
Ta ustawa jest najbardziej idącym kompromisem. Pan Bogucki, którego znam, byłem na Radzie Gabinetowej, poznaliśmy się osobiście, nie widział jeszcze projektu ustawy. Ale musi wiedzieć jedno, bo jest prawnikiem, że jest zasada trójpodziału władzy i są kompetencje określone dla sądów i dla głowy państwa. Ja twierdzę, że część kompetencji, które dajemy tutaj sądom w tej sprawie, to są właśnie kompetencje przypisane władzy sądowniczej. Jest zasada odrębności władzy sądowniczej. Ja widziałem wypowiedź pana prezydenta podczas składania przysięgi w parlamencie. Kierował nawet pewne słowa wprost do mnie i mówił, że on będzie decydował.
On będzie decydował, kto w Polsce łamie konstytucję, kto może zostać sędzią. Proszę państwa, gdybyśmy mieli system prezydencki, albo gdybyśmy mieli system, że nie ma Krajowej Rady, a to prezydent decyduje o nominacji, byłoby biuro nominacji w kancelarii prezydenta. A my mamy rozdział w naszej konstytucji Krajowa Rada Sądownictwa. Pan prezydent ma tam swojego przedstawiciela, który ocenia każdą kandydaturę, który ma prawo głosu przy każdej kandydaturze, który może sięgać w dokumenty każdego kandydata na sędziego. Akt nominacji to uroczyste rozpoczęcie stanowiska w funkcji sędziego. Ono jest niezbędne do tego, żeby sędzia zaczął pracę, ale komisją konkursową jest organ konstytucyjny, w którym zasiadają także parlamentarzyści, posłowie, senatorowie wybrani w demokratycznych wyborach przez obywateli. Więc musimy pilnować rozdziału władz. Ja nie wchodzę w kompetencje pana prezydenta i chciałbym również, żeby prezydent uszanował zasadę trójpodziału władzy.
Dziękuję. Poprosimy następne pytanie.
Dzień dobry, Daniel Machnowski, Republika. Wspominał pan w czasie konferencji, że jest grono sędziów, którzy są w stanie spoczynku, ale chcieliby wrócić teraz do zawodu. Czy wiadomo, jaka jest to grupa, jak liczna jest to grupa i czy ma pan już jakiś taki wstępny wywiad, ile osób chciałoby wrócić do orzekania już w najbliższym czasie? Dziękuję.
Ja myślę, że tą ustawę warto przygotować nawet dla 50 sędziów, dlatego że niektóre braki w niektórych sądach, co pokazaliśmy na przykładzie Rzeszowa, są tak duże, że nam naprawdę są ręce do pracy potrzebne bardzo. Nie mamy listy personalnej. Mieliśmy taką naradę prezesów w Popowie coroczną i była dyskusja na ten temat. I prezesi mówili, u mnie jest jeden. Jeden mówił, u mnie jest dwóch, u mnie nie ma żadnego. Na ten moment, bo sędziowie, żeby się zdecydowali, muszą wiedzieć, na jakich warunkach wracają. Jeżeli są sygnały, że tacy sędziowie są, to już jest warto tą ustawę procedować. Kolejna rzecz. Mamy dużą grupę, która została odrzucona przez neo-KRS. Pokazali zaświadczenia lekarskie, wyrazili gotowość do pracy i dostali odmowy. I nie było uzasadnienia dlaczego. To nie byli sędziowie, którzy mieli dyscyplinarki, na których się skarżono, że słabo pracują, poza merytoryczne powody. Więc ja myślę, że w tej grupie będzie najwięcej tych osób, które została właśnie ta neo-KRS, nie pozwoliła im dalej pełnić funkcji i to jest wbrew myśleniu o państwie, bo ci ludzie mogliby nie dostawać stanu spoczynku, tylko pracować dla nas i dostawać wynagrodzenie. Więc ja nie rozumiem tego podejścia neo-KRS-u i chcemy, żeby ta ustawa pomagała tym osobom, które się zdecydowały. Były takie osoby, które się nie zdecydowały, złożyły oświadczenie ministrowi i zaświadczenie lekarskie, powiedziały, nie ma Krajowej Rady Sądownictwa. I ja to honoruję. Ale część osób chciała przejść tą procedurę, licząc, że może przekona neo-KRS. Okazało się, że nie przekonał.
Ale nie mamy na pewno takiej listy jeszcze z każdego okręgu. Będziemy, jak ta ustawa będzie już procedowana, będziemy wiedzieć, że ona będzie uchwalona, to zrobimy na pewno jakieś głębsze badania z jakąś anonimową ankietą. Wiemy, że prezesi mają kontakt z sędziami spoczynkowymi, spotykają się z nimi raz w roku na różnych uroczystościach, więc mamy jakby wiedzę, że ta grupa jest aktywna.
Dziękuję bardzo. Następne pytanie poprosimy.
Krzysztof Nowina-Konopka, dzień dobry, Telewizja w Polsce 24. Panie ministrze, mówi pan o kosztach, jakie wynikają z funkcjonowania, jak pan się wyraża, neosędziów w sprawach przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka. Pytanie jest, pan minister zresztą Mazur wspomina konkretne kwoty wynikające z tego i pytanie moje jest o konkretne również kwoty, które pan uzyskał w ramach takich postępowań. Ile tych spraw było, tych odszkodowań, które pan otrzymał i jakie są konkretne łączne kwoty, które pan otrzymał?
Może pan wierzyć albo nie wierzyć. Wydaje mi się, że wygrałem jak dwie sprawy przed Europejskim Trybunałem Praw Człowieka, albo jedną sprawę wygrałem, drugą mi zaproponowano ugodą. Te sprawy prowadziły dwie kancelarie prawne, nie chcę tutaj ich reklamować. Tam jeszcze była kwestia kosztów dla pełnomocników. Nie jestem w stanie panu powiedzieć kwot, jakie były. Wiem, że mam jeszcze sprawy w Europejskim Trybunale, ale mogę panu powiedzieć, że jak objąłem stanowisko ministra, moi pełnomocnicy cofnęli wszystkie pozwy, które były złożone odszkodowawcze przeciwko Skarbowi Państwa. Według tych prawników, naprawdę wybitnych prawników na rynku, te odszkodowania były bardzo realne i realistyczne, ale ja uznałem, że reformowanie wymiaru sprawiedliwości jest dla mnie ważniejsze niż jakieś osobiste profity. O kosztach, jakie poniosłem w czasie 8 lat PiS-u, także tych wymiernych, finansowych, nie chcę tutaj mówić, to nie jest przedmiotem. Będzie na następnej konferencji. Dziękuję.
I ostatnie pytanie.
Jeszcze dwa.
Jeszcze dwa pytania.
Można, przepraszam?
A, pan minister Mazur, oczywiście.
Można jeszcze ad vocem odnośnie ostatniego pytania i nawiązując do tego pierwszego, gdzie pan stwierdził, że zero zostało zasądzone przez ETPC. Kompletna lista jest taka. Advance Pharma 15 tysięcy euro, 3850 euro zwrot kosztów. Wałęsa 30 tysięcy euro, Reczkowicz 15 tysięcy euro, Dolińska, Ficek i Ozimek 2 razy 15 tysięcy euro, Juszczyszyn 30 tysięcy euro, Tuleja 30 tysięcy euro. Łącznie ponad 150 tysięcy euro zasądzonych odszkodowaniami ETPC na podstawie wyroków, nie ugód. Na jedną osobę to było albo 15 tysięcy euro tylko z tytułu zasiadania neosędziego Sądu Najwyższego, albo 30 tysięcy, jeżeli dochodziło do naruszenia innych artykułów konwencji, głównie 8 A jeżeli chodzi o te sprawy załatwione ugodami, tam było 10 tysięcy euro na osobę zasądzane. Tak więc gdybyśmy porównali, tak ostrożnie szacując, gdyby nie zawierał rząd ugód, nie mielibyśmy do czynienia z 5,5 miliona wypłacone, tylko jakieś 8 milionów. Dziękuję.
Rozumiem, że pan redaktor, który mówił zero, chciałby dostać takie zero od państwa. Dziękuję państwu. Rozumiem, że nie ma pytań.
Ja jeszcze mogę jeszcze jedną rzecz dodać, odpowiadając na pytanie pana redaktora, bo co prawda pan minister nie zna kwot, które ETPC zasądził w jego sprawach, ale ja je znam. W wyniku wyroku, który zapadł, Trybunał zasądził 20 tysięcy euro zadośćuczynienia, 10 tysięcy kosztów, a w ugodzie, którą rząd polski zawarł, to jest to 10 tysięcy.
Okej, to dowiedziałem się w końcu.
Dobrze, dziękujemy. Kolejne pytanie poprosimy.
Są jeszcze pytania, bo już naprawdę długo siedzimy.
Tak, jeszcze dwa, panie ministrze, jeszcze dwa.
Dzień dobry,
Okej, to już dwa i ostatnie proszę, bo ja mam dalej spotkania i pracę nad kolejnymi projektami.
Tak.
Katarzyna Gozdawa-Litwińska, TVN24. Mam pytanie o sytuację w Sądzie Najwyższym. Jeżeli by się udało przeprocedować te przepisy, to rozumiem, że to jest ta grupa, która ma być usunięta po prostu z Sądu Najwyższego. Czy nie będzie paraliżu w tej instytucji?
Tak.
No bo trzeba przecież przyjąć przepisy, które nowych sędziów powołają. To jest pierwsza sytuacja, jaki jest na to pomysł, pierwsza sprawa.
Tak.
A druga, jeżeli nie uda się przyjąć tych przepisów, prezydent zawetuje ustawę, to jaki jest plan na tą sytuację, żeby uniknąć chaosu, o którym pan mówił?
Odpowiem tak. Sąd Najwyższy zawsze ratował się wsparciem ze strony sądów apelacyjnych i były delegacje, które kierowano do Sądu Najwyższego, bo różne były okresy pracy. Tutaj będziemy korzystać z tych instrumentów, które już mamy w przepisach i mamy naprawdę dużą grupę świetnych prawników. Będziemy przeprowadzać te konkursy szybko, takie jest założenie, ale będziemy pewnie korzystać z takich bypassów, jak ja to mówię, delegacji. O planie B nie powiem, bo zgodnie z moimi obietnicami mówię o dokonaniach, a o tych dalekosiężnych planach nie chcę mówić. Ale mamy naprawdę te plany, proszę mi wierzyć.
Ostatnie pytanie.
Adam Pantak, Dziennik Gazeta Prawna. Czy dotychczas złożone skargi nadzwyczajne zostaną rozpoznane? I druga kwestia, czy ci sędziowie, którzy nie sięgnęli po awans, bo była neo-KRS, zostaną potraktowani dokładnie tak samo jak te osoby, które uzyskały awans, bo przystąpiły do tego postępowania?
No to wyjaśniliśmy.
Muszę dopytać o to drugie pytanie, bo go nie do końca rozumiem.
Ja co do skarg nadzwyczajnych mogę Państwu odpowiedzieć.
To o skarce, proszę.
Tak, skargi będą procedowane dalej przed właściwą izbą. Przy czym z uwagi na wyrok Wałęsa przeciwko Polsce nie mogą one być uwzględnione na podstawie związanej z ponowną oceną dowodów, bo to zostało wprost zakazane w tym wyroku.
Więc nie jest tak, że nie wiem, umarzamy postępowanie, te postępowania się po prostu będą toczyły dalej.
Jeżeli ja rozumiem to drugie pytanie, pan powiedział, czy neosędziowie i sędziowie, którzy wystartują w tym samym konkursie, który odżył, będą traktowani tak samo, nie?
Chodzi o tę sytuację, bo pan mówił, że zna pan przypadki tych, którzy nie przystąpili, nie ubiegali się o awans z tego tytułu, że była neo-KRS.
No tak,
I czy oni,
bardzo wielu takich
No to dobrze.
no właśnie, i czy będą w ten sam sposób traktowani jak ci, którzy ten awans zdobyli?
sędziów, bardzo wielu. Wie pan co, my traktujemy każdego tak samo, bo mamy równość obywateli wobec prawa, to znaczy jak odżywa konkurs na przykład i ta osoba, która jest w tej stałej delegacji, neosędzia, orzeka dalej, ale uruchamiamy konkurs na to stanowisko. Więc w tym konkursie mogą się zgłosić te osoby, które nigdy nie startowały, a mają uprawnienia z ustawy i będzie konkurs. Jak ja byłem w KRS-ie, to regułą było, że to było 5 osób, a były konkursy, gdzie było 15 osób na jedno miejsce. My zbadaliśmy, że prawie 600 konkursów to było 1 na 1 przed neo-KRS-ami. Więc jaki to jest konkurs, jak jest 1 na 1? Że wielu uczciwych, porządnych prawników nie chce startować, bo organ jest dotknięty wadą. Będzie ocena merytoryczna każdego człowieka, ale nie ma tutaj żadnych plakietek dyskryminacyjnych. Takie są zasady. Tak powinna funkcjonować prawidłowo Krajowa Rada.
Bardzo dziękuję, panie ministrze, dziękuję państwu.
Bardzo Państwu dziękuję za cierpliwość, bo bardzo długo to trwało. Przepraszam za czas tych konferencji, ale jest tyle pytań, że...
I zachęcamy do zapoznania się z projektem na stronie i będziemy zapraszać państwa na kolejną konferencję. Dziękuję bardzo.